Ooh.
Hej chłopaki, a o co się tak kłócicie?
Babibadra. Mama, mama mi.
Aha, chcecie sprawdzić, kto jest silniejszy?
Mhm.
A może zorganizujemy zawody strongmanów? Myślę, że nawet Maverick będzie zainteresowany.
Makirahu.
Doskonale, zatem zawiadommy go. Hej Maverick, co porabiasz?
<laughs> Amanao, Minama, Mama, Minama.
Wow, jestem pod wrażeniem.
Menena, Anana, Amanono.
Zobacz, Max i Mike nie mogą zdecydować, kto z nich jest silniejszy. Ale podsunąłem im pomysł. Zorganizujmy zawody strongmanów.
Uh, huh. Uh, Balawu, Mama.
Haha. Mona, Mala.
Minama, Mama.
Hej Mia, ładne lądowanie.
Oh, Minamo.
Mama, Mama, Pata.
Ooh.
Gotowi na przygotowanie naszego konkursu?
Huh.
Haha.
Doskonale.
<laughs>
Oh.
Uh-huh.
A jakie konkurencje wymyślimy?
Mama, Minama, Ilala. Huh.
O, cześć chłopaki. Przyjechaliście nam pomóc?
Hmm.
Pobudkę chłopaki. Czas rozpocząć nasz konkurs. Konkurencja pierwsza będzie polegać na tym, żeby włożyć te głazy na te podstawy. Ten, kto uniesie najcięższy głaz, wygrywa.
Huh.
Okej, a więc zaczynamy!
Czas minął.
Na ma ba ba u.
Wygląda na to, że to Mike uniósł najcięższy głaz.
Minaba.
Okej, w tej konkurencji musicie przerzucić tę beczkę nad tą poprzeczką. A każda kolejna beczka jest cięższa od poprzedniej.
Uh, ha.
Maverick, lepiej stąd zmykaj.
Mona, Mala, Iko.
Max, ty przerzuciłeś najcięższą beczkę, a zatem ty wygrywasz tę konkurencję.
Mama, binama, dilala.
A teraz będziemy mieć wyścig. Ten, kto pierwszy przekroczy linię mety z tą beczką, wygrywa i zostanie ogłoszony najsilniejszym monster truckiem w naszym mieście. Trzy, dwa, jeden, start! Idą łeb w łeb. Mike, co się dzieje? Zakopałeś się. Szybko, potrzebujemy pomocy.
Ha. Hmm. Oh. Hmm.
Hmm, Maverick zdecydował, że to Mia jest najsilniejszym monster truckiem.
<laughs>
Udało się jej przenieść Majka wraz z ciężarami przez linię mety. Haha, wygląda na to, że wróciliśmy do punktu wyjścia. I teraz dalej musicie się siłować.
Ha.
Hej Jerry, powinieneś zwolnić. Jeździsz trochę zbyt niebezpiecznie. Jerry, mało brakowało, abyś miał wypadek.
Hmm, ciekawe, skąd to się tu wzięło? Aha, ostatniej nocy mieliśmy potężną burzę.
Hmm. Ah.
Droga teraz jest zablokowana.
Uh-huh. Mm.
Zawiadomisz superciężarówkę?
Hmm.
To dobry pomysł.
Oh. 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 Oh.
Carl, nasza autostrada jest zablokowana jakimś gruzem.
Oh.
Musisz ją natychmiast oczyścić. W co przetransformujesz się tym razem? W super odkurzacz? Doskonale!
Oh.
Okej, jedźmy teraz zrobić porządki.
Oh. Oh. Oh.
Hej, przyjaciele, zobaczcie, superciężarówka już tu jest!
Hmm.
Gotowy do akcji, superciężarówko?
Opilimo borbripi?
Uh-huh. Mm.
Hmm.
E, super ciężarówko, chciałem tylko zaznaczyć, że ty chyba wciągasz Jerry'ego.
Oh. Oh. Oh, Papa.
I już posprzątane. Dobra robota, superciężarówko. Jerry, zwolnij. Zaraz pewnie dostanie mandat.
Oh. Oh.
Jeszcze nie skończyłeś? <gasps> Carlo! Superciężarówko, szybko zrób coś!
Oh.
Wielkie dzięki, superciężarówko. Całe szczęście byłeś w pobliżu. Mieliśmy dzisiaj bardzo intensywny dzień. Ale do zobaczenia w następnym odcinku.